Jo, siemanko, ja jestem Mixa, w dzisiejszym odcinku jakby będziemy mieć nowego członka, chyba jak się zgodzi, w naszym teamie. Jest to Kacperrrlo, link będziecie mieli w opisie i takie inne rzeczy. Dzwoniliśmy już do niego, mieliśmy niby, że pograć. On już tam idzie. Witaj!
Witaj.
Mam dla ciebie chyba dobrą informację.
To znaczy jaką?
No to chodź, usiądziemy i pogadamy. To naprawdę poważne. Możesz się przywitać z widzami.
Witam widzów bardzo serdecznie.
Chodź tutaj, usiądziemy sobie.
Witam.
Ogólnie, cześć. Ogólnie to podam taki pomysł, żebyś dołączył do nas na kanał i po prostu nagrywał z nami odcinki.
Może być, tylko że ja teraz jestem jakby zajętym człowiekiem i ja nie mam czasu.
No tak, rozumiem, ale też po prostu chcieliśmy cię dodać do kanału, ponieważ chcemy rozwinąć ten kanał bardzo dobrze. I ogólnie jesteśmy po pranku, nagrywaliśmy prank, że on kończy, bardzo mnie wkurzył, ale już jestem spokojny. I co, no to ogólnie chodzi o to, że będziemy być potrzebni raz do nas na kanał. Ogólnie to jakby coś tam niby będę ci dawał, nie? Tak samo wiesz, na razie to mamy te 21 subów, to się potem rozwinie. Znaczy nie mamy 21 subów, mamy 18, bo spadły suby. Jestem zły. I co, no to ogólnie wiesz, możemy tak popracować, nie? I to będzie się rozwijał ten kanał. A ty sam nagrywasz na YouTube'a gamingowy, tam link będziecie mieć w opisie do niego, do jego kanału.
W sumie racja.
No tak, no i będziesz miał z tego też profit, nie? Bo ty nawet dobrze się to nagrywa, nie? Sam wiesz? O, chodź, piesio, piesio, chodź. Piesek lata. To co? Przyjmujesz?
Przyjmuję.
To co, no to coś mi kwita, nie? To co, no kiedy ma jesteśmy umówieni na odcinek?
Kiedy będziesz chciał, to tak będzie.
O to będę do ciebie pisał.
Dobra. Jesteśmy w kontakcie.
A ja jeszcze mogę wam powiedzieć o tym, że po prostu zapraszam was do subskrypcji. Tutaj na Discorda, bardzo fajny Discord, będziecie mieć link w opisie na dole. Widzimy się w kolejnym odcinku, siemano.